Michał, jesteśmy na hali kartingowej W R T. Jak oceniasz wrażenia z jazdy? Jak to porównasz do sceny artystycznej?
Ślizgawo trochę, ale bardzo sympatycznie oczywiście. No ja ostatni raz jakieś trzy lata jeździłem na kartingach w Egipcie na torze Formuły Pierwszej i do jakich wniosków doszedłem generalnie? Że y, kiedyś byłem bardzo dobry, a czym więcej dzieci, tym oczywiście e, bardziej na siebie uważam i w związku z tym wyniki gorsze. No ale to nieważne, bo to cel się liczy, a nie, że tak powiem, wynik akurat, dzięki Bogu.
A jak ocenisz e, tą halę tutaj w Tychach e, do tego toru w Egipcie?
No ma się to nijak, ale to jest hala, tam nie było hali, tylko wolne...
Czy tam był tor otwarty? A tor wyczynowy, tak.
Tak, no oni mają tam zupełnie inną pogodę i tak dalej. Tor uważam za super. Bardzo fajnie, zresztą e, te karty są tak ładnie ustawione, że one nie są e, e, za szybkie, nie może być niebezpiecznie, jest bardzo fajny nadzór, w związku z czym jakby przepuszczamy się nawzajem, jest okej, bardzo fajnie.
A powiedz, e, jakie plany na dalszą część dnia, bo o tej, w tej chwili jesteście na torze kartingowym, później zdaje się czeka was lodowisko. Będziesz jeździł?
<laughs> No więc generalnie chcę powiedzieć w ten sposób.
Grał w hokeja?
E, To będzie mój drugi raz na łyżwach, w związku z czym obawiam się, że będę takim klaunem w tym meczu, no ale cóż, tak jak powiedziałem, liczy się cel.
Dokładnie.
Może następnym razem, jak będzie chodziło o akrobacje samolotowe, to służę chętnie, z kimś zrobię beczkę, czy cokolwiek innego, co będzie tylko sobie życzył. Natomiast...
A czym latasz?
A różnymi samolotami. Generalnie szkoliłem się na nie, bez szybowców, niestety, bo ja zacząłem od razu od samolotów, ale za to już kilkanaście typów mam, ponad siedemset godzin nalotu, także nie ma się czego bać.
Szybowce też? Aha. To gratuluję.
Podziękował serdecznie.
Dzięki.